Każdy marzy o górze smakołyków, ale niestety nie każdy ją dostaje. Nasi bohaterowie nie są wyjątkiem. Są jednak gotowi o nie powalczyć. To będzie bardzo zabawne i niesamowite. Jak zawsze na BooBoom Challenge. Spójrzcie, co jest przed nami. Tylko jeden czekoladowy batonik. Co za chciwi ludzie. Nieważne, jestem taka głodna. Otworzyła to zębami. Ostrożniej! Kiedy jestem głodna, nic mnie nie obchodzi. Trafiłaś we mnie. Może wystarczy. I tak nie mam humoru. O, wymyśliłam coś. Co ona robi? Właśnie to. Uważajcie, bo was też potnę. Taka duża i mocna piła poradzi sobie ze wszystkim. Tym bardziej z jakimś tam batonikiem. I znowu wszystko na nas leci. Mogłabyś trochę bardziej uważać. Co tam mówicie? Nic nie słyszę. Ojej, dlaczego jesteście tacy brudni? Nie wiem. Bo ktoś właśnie piłował czekoladę? Ej, nie chciałam. W końcu mogę zjeść mojego batonika. To jest takie dobre.
Mm.
Dobre? Super, bo ja mam jeszcze więcej Twixów. To jakaś magia. Ekstra. Dzięki, mam po prostu talent. Dobre, ale chcę coś fajniejszego. Tego właśnie potrzebuję. Dlaczego wszystkim we mnie rzucacie? Nie marudź, lepiej patrz, jak to zwykłe mleko zamienia się w czekoladowe.
Wow!
Smakuje o wiele lepiej. Wow! Teraz jest czym popić te wszystkie czekoladki. Jestem taka głodna, że te czekoladki i mleko znikną w mgnieniu oka. A nie mówiłam? Hurra, no to moja kolej! Najpierw pozbyłem się opakowań. Od razu lepiej, a teraz potrzebuję odpowiedniego stroju i wszystkiego, co może się przydać podczas budowy. Nutella będzie moim materiałem mocującym. Jesteście gotowe, żeby zobaczyć najsmaczniejszy dom w swoim życiu? Dajcie mi trochę czasu, a przed wami będzie królował prawdziwy czekoladowy wieżowiec. Wow, masz ambitny plan. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Proszę bardzo, co sądzicie o moim arcydziele architektonicznym? Jedno można powiedzieć na pewno. Wygląda apetycznie. Co wy robicie? To bardzo kruchy dom. Aj!
Huh?
To wcale nie była nasza wina. Jak dobrze, że założyłem kask. Uratowało mnie to przed uderzeniem. Prawdziwy szczęściarz z ciebie. Zobaczcie, co mamy tym razem. Oko? I to tylko jedno? Zjem je w ten sposób. He, masz pecha. Tylko jedno oko. Śmiej się, śmiej. Jesteś taka wredna. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Przestraszę cię.
Ej, Emma, zobacz! Wypadło mi oko! Jest mi bez niego tak źle. A, zabierz to ode mnie! Ojej, Lola zjadła oko Austina. Co teraz będzie? Pomóżmy jej! Ja zaraz się uduszę! Jestem taka niewyspana. Najwyższy czas na filiżankę kawy. Co to? Ojej, w moim kubku jest to oko! Dowcip z oczami zawsze działa. No to czas zjeść w końcu moje oczko. Ja też umieram z głodu. Wow, to było szybkie. W takim razie ja też zacznę. Może się podzielisz? Zapomnij, sam sobie poradzę. Przynajmniej jednym oczkiem. Nie ma mowy. Ojej, chyba dostałem wysypki. Ciwusie, to za karę. Dokładnie. Sprawdźmy, co nas teraz czeka.
Okay.
O, chipsy, fajnie! Lola, spójrz na to maleństwo przede mną. Taka mała paczuszka, a w środku tylko jeden chips? Co mam z tym zrobić? Nie mogę go nawet chwycić.
What?
Wiem! Potrzebuję tylko lupy i pensety, żeby móc zjeść swój kawałek. Austin, twoja kolej.
Okay.
Dobra. Tylko że wieczko jest mocno zassane. Nie mogę tego otworzyć. Słabeusz, jak dziewczyna. Nie szkodzi, już wymyśliłem jeden sposób. To maleństwo uratuje mnie w każdej sytuacji. Jesteście gotowe, by to zobaczyć? No, chyba. No to patrzcie. Teraz pozostało tylko złapać chipsa. Udało mi się to. Dziewczyny, wiem, że jestem super. Tak, rzeczywiście. Pokonało cię opakowanie. No to teraz moja kolej, żeby to wszystko zjeść. Od dłuższego czasu mam ochotę na chipsy. Możesz być ostrożniejsza? To boli. Przepraszam. Aj, znowu ja? Jestem taka głodna, że nie mogę się zatrzymać. Lepiej założę kask. Aż mi się słabo zrobiło. Dajmy jej nauczkę. Dobra. Ojej! Austin, przybij piątkę. Załatwiliśmy ją. Dlaczego mi to zrobiliście? Wow, to Skittles.
Okay.
Tak, tylko jeden cukierek.
Huh?
Znowu nie masz szczęścia. My mamy więcej słodyczy. Nie szkodzi, znam magiczny sposób, żeby zamienić tego malucha w wielkiego cukierka.
A nie mówiłam? Cukierek już nie jest taki malutki. Wow! Teraz to ogromny Skittles. Przynajmniej będę mogła się porządnie najeść. Jakie to jest pyszne. Austin, czas, żebyś i ty zaczął. Z chęcią. Swoje słodycze zjem w klasyczny sposób. Podrzucę je. Chyba coś poszło nie tak. Tak, to wygląda śmiesznie. Nic strasznego, moje oczy zauważyły całą masę innych cukierków. Tak, ale to moje cukierki, więc odejdź stąd. Teraz muszę wybrać odpowiedni kolor. Czerwony to nie to, żółty też nie, fioletowy też nie jest dobry. Jak dokonać właściwego wyboru? Po co ci kapelusz? Magiczny kapelusz zawsze podpowie ci, co zrobić. No to otwieram. I mamy kolor, który zjem jako pierwszy. Zaczynam. Biorę więc talerz z żółtymi cukierkami. A potem wszystkie fioletowe, a potem wszystkie czerwone. Ciekawe, co kapelusz dla mnie przewidzi. Otwieram. Ojej, coś tu się świeci. Wow, ten kapelusz naprawdę jest magiczny. Skąd wiedział, że jestem głodny? Tu jest cała masa cukierków. Podziel się ze mną i ze mną też. Jasne, trzymajcie. Skoro kapelusz jest taki hojny, to ja z chęcią was poczęstuję. Już nie mogę się doczekać. Patrzcie, to tabliczka czekolady. To nie byle jaka czekolada, to naprawdę dobra czekolada. I taka słodka. Ciekawe, co nas czeka. Ojej, cała masa czekolady, ale ekstra. Już nawet wymyśliłam sposób, jak ją zjeść. Nie ma to jak wielka miska roztopionej czekolady. Użyję do tego celu mikrofalówki. Wyszedł mi prawdziwy czekoladowy koktajl. Niesamowite! Mogę jednocześnie jeść i pić. To świetny pomysł! Zgadzam się! Tak, pomysł jest świetny. No to teraz ja. Gdzie jest moja czekolada? Wow, nigdy w życiu nie widziałem tyle czekolady naraz. Jak apetycznie to wygląda. Ale nie podoba mi się, że ta czekolada jest taka porozrzucana. Ułożę ją w równą wieżę. Tak jest lepiej. A do tego o wiele łatwiej mogę ją zjeść. Mam plan. Ojej, nie panuję nad swoimi palcami, które biegną prosto do czekoladowej wieży Austina. Och, jak to się stało? Dlaczego to zrobiłaś? Wszystko zniszczyłaś. Nie dramatyzuj, czekolada przecież nie zniknęła. Masz rację, częstujcie się.
Dobra, zaczynamy. Mogliśmy się tak nie spieszyć. Jedna papryczka, jakoś to wytrzymam. Ja mam więcej i w dodatku nie lubię ostrych rzeczy. Ale ma... To straszne. Ja zacznę. Mam nadzieję, że makaron uratuje mnie przed ostrą papryką. Nie czuję się zbyt dobrze. Uważajcie! A jednak nie, nie jest tak źle. Te kluski są całkiem dobre. Austin, twoja kolej. Dobra. Może dla mnie papryczka też nie będzie taka ostra. O nie, myślę, że jednak będzie. A, cały płonę! Austin, możesz być ostrożniejszy? Jesteś taki zabawny. Przynajmniej mi ulżyło. I zdejmijcie ze mnie ten głupi makaron. Emma, twoja kolej. Jesteś gotowa? Nie, i nigdy nie będę. Mam złe przeczucie.
Oh no!
Miałam rację. A, to jest takie ostre. Zgaście mnie, ja płonę. Myślę, że trzeba jej pomóc. Dzięki, Austin. Bez ciebie poszłabym z dymem. Brokuły, ale dosyć małe, okej. Ja nie cierpię brokułów. Ale Emma wydaje się mieć najgorszego pecha ze wszystkich. Ja mam najwięcej brokułów i po prostu ich nie znoszę. Dobra, nie marudźcie, ja zaczynam. Nie mogę się doczekać, kiedy się z nim zmierzę. Wiem, tak będzie smaczniej i łatwiej. Bo ja po prostu kocham czekoladę. To wygląda naprawdę dobrze. Tak, bardzo apetycznie. Fu, ochyda. Muszę to szybko czymś zapić. Naprawdę jest tak źle? Już mi lepiej, ale to było po prostu obrzydliwe. Czyli teraz ja potrzebuję mojego kapelusza. Teraz muszę tylko wrzucić brokuły do kapelusza i zrobić czary mary. Kilka zgrabnych ruchów i brokuły wyparowują jak gdyby nigdy nic. Ja też mam taką różdżkę. Hop! I brokuły wróciły. O nie, to obrzydliwe. Czyli jednak muszę je zjeść.
Okay.
Co za paskudztwo. Emma, tylko ty zostałaś. Dobra. Im szybciej zjem, tym szybciej będę miała to z głowy. Fu, boli nawet samo patrzenie na to. Zgadzam się. Emma, chyba troszkę zzieleniałaś. A, wyglądam teraz jak jakiś goblin. Na dziś to wszystko. Czekajcie na nowe filmy na kanale booboom. Do zobaczenia!